O błogosławieństwo Boże módlmy się słowami, których nauczył nas Pan Jezus, pielgrzymujący do świętego miasta Jeruzalem. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Zachowaj sługi swoje, Panie, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze,
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Boże, Ty przeprowadziłeś Izraelitów suchą nogą przez Morze Czerwone i trzech mędrców za przewodem gwiazdy przyprowadziłeś do Syna swego. Spraw, aby droga nasza była pomyślna i czas pogodny. Niech jak młody Tobiasz w towarzystwie Twego świętego anioła szczęśliwie dojdziemy do celu pielgrzymki, a w końcu do przystani zbawienia wiecznego. Amen. Pan nasz Jezus Chrystus niech będzie przy was, aby was bronić. Niech będzie przed wami, aby was prowadzić. Niech będzie za wami, aby was strzec. Niech będzie nad wami, aby was błogosławić. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Skoro ma nie padać, to tak mocno. To błogosławionej drogi i zapraszam znów.